Chcę z góry na początku też bardzo przeprosić widzów za to, że stworzyłem postać Denisa Załęckiego i Sandry, bo to ja powiedziałem o tym, że jest kur... za co zostałem ukarany, zlinczowany przez ludzi. Ludzie powiedzieli, że mnie będą karać na ulicy, bić za to, że wjeżdżam na rodziny, bo powiedziałem, że Sandra jest kur... I wiesz, co mi się teraz wydaje? Że po tym wszystkim, co się stało, po tym wszystkim, co wychodzi w internecie, to już w sumie nikt nie ma o co się do mnie doczepić, bo i tak takiej sytuacji nie było, ale załóżmy, ludzie sobie wyobrażają, że nie mogę chodzić po ulicy, bo, jest, bo z ochroną muszę chodzić po ulicy, nie mogę chodzić po ulicy, bo mnie ludzie chcą bić za to, co, co robię w internecie dobrym chłopakom. No to idę sobie ulicą, podchodzi do mnie jakiś dwóch gości w czarnym, wiesz, w, w jakimś zakamarku ciemnym i mówi, no to co teraz, Natanek, co? Będziesz bity. A ja mówię, ale za co, za co? Jak to za co? Za to, że obrażałeś dobrych chłopaków i ich rodziny. A ja mówię na przykład, ale kogo obrażałem? Jakich dobrych chłopaków, jakie rodziny? No Denisa Załęckiego i jego kobietę, powiedział, że jest... A nie, czekaj. A nie, no dobra, to przepraszam. Nie mamy cię w sumie za co bić, bo Denis to ku... A Sandra to nie jest dobry chłopak. A nie, to na odwrót. <laughs> Dobra, ale, zrozumie, ale zrozumieli, zrozumieliście, mam nadzieję, przekaz.